Lwów w tamtym okresie czasu miał około 200 tysięcy mieszkańców. Przemyśl, zaznaczam, z wojskiem też około 200 tysięcy, bo tutaj stacjonowało, proszę Państwa, 131 tysięcy.
Jeżeli w ogóle.
Certyfikat. Rozkaz specjalny. My, Franciszek Józef z Bożej Łaski, cesarz Austrii, apostolski król Węgier, król Czech, Chorwacji, Dalmacji, Słowenii, Galicji, Lodomerii, król Jerozolimy, etc., etc. Na wniosek Przemyskiego Stowarzyszenia Przyjaciół Dobrego Wojaka Szwejka nadajemy tytuł wicepierdoły na terenie Cesarstwa i Królestwa Galicji oraz Twierdzy Przemyśl. Wydano za zgodą dobrego wojaka Szwejka. A teraz pan to tak...
No toś mnie pan załatwił.
Będzie pan trzymał tutaj, tu i zdjęcie proszę zrobić temu panu z tym certyfikatem.
Tak.
Proszę pana, pan się sam załatwił. Ja mam tytuł pierdoły, to dla pana na pamiątkę, proszę pana.
Tak, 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 rozumiem, dziękuję.
Tytuł pierdoły, proszę państwa, ma Franciszek Józef i ja. Między innymi. A to jest tytuł wicepierdoły, prawda? Bo u nas w naszym stowarzyszeniu, proszę państwa, oprócz stopni wojskowych mamy jeszcze stopnie wewnętrzne, prawda? Między innymi, bo tam jest pierdoła do kwadratu, do sześcianu, a najwyższy taki stopień to jest cesarska stara dupa w Wawrzynach. Proszę państwa, na terenie twierdzy Przemyśl, zresztą od takich rzeczy, od pewnych rzeczy, od bajek, to był tutaj mieszkał i tworzył Aleksander Fredro. W całym świecie kogo kolka w dupę wniesie, każdy pierdzi cicho, smętnie, głucho, głośno lub namiętnie. Pierdzi młody, pierdzi stary, pierdzi biskup i wikary, pierdzi szlachta, dobrodzieje, pierdzą kurwy i złodzieje. Nawet papież co miernie, także sobie czasem piernie. A w podeszłym wieku damy wypierdują całe gamy, a dziewczęta w wieku kwiecie popierdują jak na flecie. A jąkała w kącie stoi, chce sy pierdać, lecz się boi. Chciałby sobie puścić bąka, lecz pierdzeniu też się jąka. Gdy mu wszyscy pozwolili, na dół dupy napłowili, na dół jaja jak balonek, gdy pierni pierdolony, aż się zamek zatrząsł cały. Kurwy z łóżek pospadały, wszystkie świeczki w zamku zgasły, wszystkim koniom jaja trzasły. Ku pamięci pamięć kupa, pisał to Alojzy. Ale nic, proszę państwa.
A jak ma brzucha, to już też nie rucha.
Tak. Ale proszę państwa, jest jeszcze jedna rzecz. To nie jest, to jest taka choroba między innymi, bo ten pan ma miażdżycę. Bo jak siądzie na ławce albo na krześle, to mu brzuch jajka miażdży. Proszę państwa, my będziemy panu zadawać konkretne pytania, to będzie badanie psychotechniczne, a pan będzie odpowiadał, dobrze?
Dobrze.
A tak poza konkursem, jak u pana ze wzrokiem, proszę pana.
No jak widać.
To znaczy, co widać? <laughs> A okulary. Jak pan nie widzi, to pan maca, tak?
Ale więcej maca czy więcej widzi?
Widzę.
To dobrze. Jak pan więcej macał, to ja bym się odsunął od pana.
Proszę Państwa, czy mnie słychać? Tak. Uwaga, szanowny panie, ja będę zadawał konkretne pytania i żądam konkretnych odpowiedzi.
Wiesiu, tutaj stań sobie, tutaj.
Szanowni Państwo, ale teraz zwracam się do Was. Jeżeli usłyszę podpowiedź, skuję i odprowadzę na odwal.
A nie, a kobiety do kontroli osobistej będziemy brać.
Uwaga, proszę posłuchać, szanowny panie. W czasie I wojny światowej, w czasie tej okrutnej wojny, całe zaopatrzenie było w tak zwanym ciągu konnym, czyli wozy z żywnością, z amunicją, z rannymi ciągnęły te takie zwierzęta pociągowe zwane koniem.
To nie przejść granica.
Widział pan kiedykolwiek takie zwierzę pociągowe jak koń? Tak. A to z tym pytaniem nie będzie problemu, ale w telewizji pan widział czy na żywo? Na żywo. To proszę posłuchać pytania. Pytanie brzmi, ile koń ma nóg? Ja mam głupkowaty wygląd, problem ze wzrokiem, ale słuch mam dobry. Tam z tyłu mi coś podpowiada, słyszy i źle. Ile koń ma nóg?
4.
Nie, nie, drogi panie, od bajek, jak to człowiek mówił, jest jak Christian Andersen, bracia Grimm i trochę Brzechwa. Ja pytam poważnie, ile koń ma nóg?
4.
Nie, drogi panie, cepił się jak wisielec sznura.
A się tej czwórki czepia jak wisielec sznura.
Ja panu powiem, ile koń ma nóg, bo my stąd do rana nie wyjdziemy. Koń ma 8 nóg. Kto nie wierzy, liczy ze mną. Dwie prawe, dwie lewe, dwie przednie, dwie tylnie. Jest 8. Pytanie drugie. Proszę posłuchać. Drodzy Państwo, w czasie walki o twierdzę przemyską z okopów austriackich w kierunku okopów wojsk rosyjskich wychodziły patrole w celu zdobycia żywności, broni i jeńca. W związku z tym, że na terenie twierdzy przemyskiej działali szpiedzy, najsłynniejszym był kapitan Redl, patrole te wpadały w zasadzkę i to się kończyło masakrą patroli. Więc co zaczęli robić dowódcy patroli? Aby nie wpaść w zasadzkę, zaczęli używać specjalnych sygnałów rozpoznawczych. Były to sygnały dźwiękowe lub świetlne. Na jednym z fortów poszli trochę dalej, dokładnie na tym. Tutaj zaczęto naśladować głosy zwierząt. Drogi panie, pytanie brzmi, proszę mi powiedzieć, jak robi sowa. Prosiłem nie podpowiadać, bo jeszcze źle.
Tak, proszę Państwa, źle. Tak, uhu, hu to robi sowa i przyjaciele, prawda? Ale uhu, hu my się nasłuchali, o. No, powiedzcie Helfegel, jak robi sowa.
Sowa robi cicho i śmierdząco, a najgorzej w locie. Drogi panie, pytanie ostatnie. Muszę je zadać, pytanie brzmi, muszę je zadać, bo żony pan prędko nie zobaczy.
Ale czyjej żony?
No chyba swojej, nie mojej, bo moją jakby zobaczył, to gość żyłby w szoku i miałby stresa. Szanowny panie, muszę zadać to pytanie. Proszę posłuchać. Drogie panie, zwracam się do was. Jak usłyszę podpowiedź, będę zły. Proszę tam nie zaglądać i nie podpowiadać. Za późno pociąg pojechał. Pytanie brzmi, co to jest? Ma to każda kobieta między nogami i kończy się na niu. Trzymaj. Krótko, wiem czy nie wiem?
Nie wiem.
To ja powiem, cipka gamoniu kończy się na niu.
Imię i nazwisko pana. Niech pani zagląda, dopiero później się pan pozagląda. Edward.
SCH?
CH to jest dłuższe, no samo H to jest krótsze.
Dzisiaj mamy dziewiąte, tak? Nie.
Dziesiąte.
Dziesiąte. Szanowny panie, stwierdzam autorytatywnie po badaniu, że nie nadaje się pan do żadnej służby wojskowej. Nawet Mossad zrezygnował z pańskich usług. Otrzyma pan od nas specjalne zaświadczenie, które pana uwolni od służby w armii CK. Ja to zaświadczenie odczytam. Zaświadczenie zaświadcza się, że rekrut Edward Pępnienia, inaczej urodzenia ściśle tajne, jest całkowicie niezdolny do służby wojskowej, powód idiota z urzędu. Zaświadczenie wydaje komisja lekarska w składzie lekarz weterynarii, czyli ja, a to jest doktor nauk. On naprawdę miał tytuł doktora nauk, tytuł doktora mu zabrali, tylko nauk został. Szanowny panie, otrzymuje pan to zaświadczenie. Proszę tego nie mylić z żółtymi papierami, bo tylko taki kolor papieru nam doda. Proszę pokazać żonie, żeby wiedziała, z kim się zadaje.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, teraz taka ciekawostka. Takie zaświadczenie otrzymał jeden z wiceministrów obrony narodowej, dwugwiazdkowy generał.
Generał dywizji.
Kiedy otrzymał ten dokument, żona tak na niego patrzy i mówi: Piotruś, pozwól ten dokument. Kobieta, jego żona bierze ten papier, czyta i płacze ze śmiechu. Cytuję, co powiedziała. Przepraszam za to, co powiem. Piotruś, ktoś się dopiero, kurwa mać, po 23 latach małżeństwa powiedział prawdę.
Proszę Państwa, taki dokument tak samo otrzymał, ale tamtędy Wiesiek, otrzymał Szwejk Przemyśl.
Dobra. Idziemy tamtędy.
To był tutaj sądzony, między innymi poddany, jak to się mówi, sądowi, prawda, badaniu, między innymi też badaniom.
Też badaniom.
I komisja orzekła, miał być powieszony za zdradę Najjaśniejszego Pana, bo się przebrał w mundur rosyjski między innymi. Ale komisja orzekła, że jest idiota z urzędu i między innymi wsadzono go do pociągu w kierunku Cherowa do porucznika Lukasa i wysłano go tam.